Obejrzałem dwa razy trzeci sezon Squid Game i wybrałem 35 najlepszych detali, które mogliście przegapić. Już na początku pojawił się błąd. Strażniczka trafiła gracza 246 w inne miejsce, niż było to widać na końcu drugiego sezonu, bo wtedy celowała w jego drugi bok. Twórca serialu bawił się drobnymi szczegółami, aby podpowiedzieć, co się wydarzy. Na przykład po raz pierwszy zobaczyliśmy Ki-hoona, kiedy inni gracze myśleli, że nie żyje, a po raz ostatni, gdy naprawdę nie żył. Raz zaczął dusić szamankę, a niedługo później naprawdę udusił jednego z graczy. Później patrzył, jak graczka 222 skacze, a kolejnego dnia to on skoczył. Alkohol, który pije frontman, ma 21 lat i można go kupić w internecie. Jedna butelka tej szkockiej whisky kosztuje niecałe 3000 zł. A jak jesteśmy w takim temacie, to dodam, że brat frontmana nie pije alkoholu, bo twórca podkreślił, że ci dwaj bracia różnią się we wszystkim, nawet w tej rzeczy.
그리고 내일부터 배 위에선
Głosowania pokazywały, co reżyser prywatnie myśli o demokracji, czyli że wybory większości często są złymi decyzjami. Gracze, którzy głosowali, aby grać dalej, ostatecznie i tak zginęli, a w pewnym momencie posunęli się nawet tak daleko, że zagłosowali, aby zabić niewinne dziecko. Napisy na samochodzie to reklama firmy remontowo-budowlanej. Może to przypadek, ale ta dwójka podejrzanie przypominała mokrych bandytów z Kevina samego w domu, którzy jeździli podobnym busem i tak samo byli nieogarnięci i włamywali się do domów. Gracz 388 głośno krzyczał, a dosłownie w kolejnej scenie kapitan Park powiedział: ci, co najgłośniej krzyczą, zawsze okazują się tchórzami. Pasowało to idealnie, bo w drugim sezonie 388 wystraszył się i dlatego zdradził Ki-hoona w powstaniu. Napis po lewej stronie oznacza: nie wchodź czaszka głupek, czyli ktoś w dziecinny sposób ostrzegał zawodników, że wejście grozi śmiercią. Z kolei ten napis to złapałem cię, z dorysowaną głową lisa oznaczającą spryt. Ciekawe, że przy tym napisie stał akurat gracz setny, który później w sprytny sposób złapał dwóch graczy w pułapkę, mimo że byli z jego drużyny. Te znaki to pytanie, czy widziałeś film Cud w celi numer 7. To znany koreański wyciskacz łez, w którym grał aktor wcielający się w kapitana Parka. Twórcy umieścili taki napis, aby polecać koreańskie kino. Obok gracza 333 można przeczytać Uważaj na miłość, co odnosiło się do zawodniczki 222, którą obiecał chronić, ale niestety chwilę później zawiodła się na nim.
222 urodziła w pokoju z ośmiornicą na ścianie, a ośmiornica to stworzenie, które umiera po porodzie. Samica ośmiornicy po złożeniu jaj przestaje jeść i poświęca całą energię na ochronę swoich dzieci. Czyli mamy tu ciekawe nawiązanie do śmierci tej zawodniczki, która oddała życie dla swojego dziecka. Na planie serialu dziecko było lalką, na które później nałożono efekt CGI, czyli obraz generowany komputerowo. Twórcy musieli to zrobić, bo prawdziwe dziecko nie wytrzymałoby długich godzin nagrań i nie mogłoby wystąpić w scenach kaskaderskich. A poza tym płacz dziecka zagłuszałby to, co mówią aktorzy. Nie wiem, po co VIPom maski, skoro i tak w tych scenach wszyscy widzieli, jakie mają twarze. Oni tutaj zobaczyli siebie nawzajem, a w dodatku nagrał ich monitoring, więc widział ich też frontman, przy którym później nosili maski. To było bez sensu. Słowa na ścianie w sali graczy to łacińskie powiedzenie hodie mihi cras tibi, czyli dziś ja, jutro ty. Takie zdanie umieszczano dawniej na grobach i miało przypominać żywym o zbliżającej się śmierci. W związku z tym pojawiła się teoria, że w drugim i w trzecim sezonie rysunki miały ostrzegać graczy, że niedługo umrą. Ten rysunek według niektórych widzów to cmentarz, a ten pokazuje, że gry mogą zakończyć się śmiercią przez upadek. Co ciekawe, faktycznie w każdej z gier z trzeciego sezonu można było zginąć, spadając z dużej wysokości. Twórca serialu pomiędzy drugim a trzecim sezonem mówił, że te rysunki nic nie znaczą, ale może tylko próbował w ten sposób niczego nie zaspoilerować. Pies nie był prawdziwy i niestety przez te efekty CGI wyglądał jak z gry komputerowej. To łóżko jest chyba za małe. Gdyby strażnik na nim spał, to wystawałyby mu nogi. Po ilości listów widać, że kapitana Parka dawno nie było w domu. Ten list to rachunek za prąd z października 2024 roku. Kalendarz w jego domu też pokazuje taki miesiąc. Na tych zdjęciach Park pozował razem z innymi ludźmi ze Squid Game. Ostatnio czytałem, że twórca serialu zastanawia się nad nakręceniem pobocznej historii o tym, co robili ci ludzie w przerwie między pierwszym a drugim sezonem. Więc gdyby taki serial powstał, to mogłyby się tam znaleźć historie z tych zdjęć. W pomieszczeniach VIP-ów na makietach gier gracze byli przedstawiani jako pionki z głowami koni, bo tak właśnie nazywał i traktował ich Ino. Pierwszy raz porównał ich do koni w sezonie pierwszym, a później ten motyw przewijał się w każdym kolejnym sezonie. Zobaczcie, że nawet karmił ich jak zwierzęta, a co więcej, kiedy gracze dostali tylko ziemniaki i wodę, to w tym samym czasie strażnicy nie mieli na co narzekać. Frontman dał Ki-hunowi ten sam nóż, który dostał od poprzedniego zarządcy. W ten sposób chciał go jednocześnie uratować i sprowadzić na złą drogę, bo prawdopodobnie planował wciągnąć go później do organizacji Squid Game. Już od początku drugiego sezonu próbował różnymi sposobami wybić mu z głowy jego przyzwoitość i wiarę w ludzi, ale to się nie udało.
Ki-yoon zrezygnował z zabicia graczy, bo zobaczył Sae-byeok, która powiedziała mu tak samo jak w pierwszym sezonie, żeby tego nie robił, bo jest dobrym człowiekiem. Może Sae-byeok była w tej scenie duchem, o których wspominała Ki-yoonowi szamanka. Ta teoria ma trochę sensu, bo Sae-byeok zginęła od noża tej samej nocy przed finałową grą i w tym samym miejscu. Te symbole na arenie finałowej gry, gdzie zginęło 8 z 9 graczy, to po koreańsku bezpieczeństwo przede wszystkim. Wydaje mi się, że chyba tego bezpieczeństwa zabrakło. Paznokcie Thanosa są pomalowane w kolorach Kamieni Nieskończoności, a kolejność kolorów jest dokładnie taka sama jak na rękawicy Thanosa z Marvela. Poza tym jego włosy mają odcień skóry Thanosa, ale to już chyba oczywiste. Ta krótka scena, czyli cameo z figurą woskową organizatora Squid Game, też mogła być inspirowana Marvelem. Skojarzyła mi się ze Stanem Lee, który jako twórca komiksów tak samo pojawiał się na kilka sekund w filmach MCU. Poza tym, że obaj byli twórcami swoich dzieł, to byli też w podeszłym wieku. Ki-yoon przed śmiercią powiedział, że gracze nie są końmi, tylko ludźmi, a ludzie... I tutaj nie dokończył, aby widzowie sami sobie odpowiedzieli. Słowa o koniach kierował do frontmana, aby uderzyć w jego sumienie. Ciekawe też, że tymi słowami kończy się historia Ki-yoona, a zaczynała, gdy obstawiał wyścigi konne. Ki-yoon w tym sezonie był jedną nogą po ciemnej stronie, bo zabił gracza 388 dla zemsty. Było to przekroczeniem jego zasad i granic, dlatego później, poświęcając się dla dziecka, odkupił swoje winy i pokazał, że nawet w takim okropnym miejscu można pozostać dobrym człowiekiem. Ten facet z tyłu to twórca serialu, który zagrał jednego z artystów. Zdjęcie w samochodzie strażniczki ma spalone krawędzie. Wcześniej wydawało się, że spaliła dokumenty o sobie i swojej rodzinie, ale musiała zdążyć ugasić jedno ze zdjęć po tym, jak poświęcenie Ki-yoona przywróciło jej chęć do życia. Ino przekazał córce Ki-yoona jego bluzę i pieniądze. Po zniszczeniu wyspy Squid Game i po zeznaniach świadków ten temat był pewnie głośny na całym świecie, więc córka Ki-yoona powinna połączyć fakty, że jej ojciec zginął na tej wyspie. Może zacznie swoje śledztwo, które doprowadzi ją do gier w Stanach i zobaczymy to w amerykańskim serialu. Ta rekruterka to Cate Blanchett, znana aktorka z Hollywood. Możecie kojarzyć ją na przykład z Władcy Pierścieni i z Marvela. Jej pojawienie się na ulicach Los Angeles oznacza, że ona może grać tutaj samą siebie. Czyli amerykańskie Squid Game ma tak duże wpływy, że zamieszani są w to nawet aktorzy. Dziwne tylko, że grają w koreańską grę, skoro są w Stanach. Ale w każdym razie dowiedziałem się, że Cate Blanchett nie potrafiła grać w Dakji i uczyła się tej gry na planie. Tylko jeden raz udało jej się obrócić kopertę, a kamera na szczęście nagrała to na jednym ujęciu razem z jej reakcją.
Nie wiem, o czym on myśli, ale widać, że Ino jest rozbity między tym, co wbijał mu do głowy stary zarządca, a tym, czego nauczył się od Ki-hoona. Aktor, który go gra, mówił, że chciałby wrócić w jakiejś kontynuacji Squid Game. Może wtedy przejmie misję Ki-hoona i będzie chciał zniszczyć Squid Game w innych krajach. To by było ciekawe. Jeśli oglądaliście ten film do końca, to możecie napisać w komentarzu koniec gry. Dzięki, że byliście i do usłyszenia.